Dzień dobry, witajcie serdecznie, bardzo miło Was znowu tutaj widzieć. Jesteśmy w plenerze, także mamy niebieskie niebo, słońce świeci, także fatalna pogoda dla fotografa. No ale co zrobić, ważne, że na dworze. Skoro kliknęliście na miniaturkę, to jesteście tutaj po to, żeby łamać zasady, także uważajcie. Ale mimo wszystko zapraszam. Idziemy dalej. Przerywamy nasz program. Jak się okazało, nie do końca mi ten film wyszedł, nie jestem zadowolony z tego, co tam się podziało. I w sumie jak zacząłem to montować, to stwierdziłem, że wam tego w ogóle nie pokażę i wywalę. Ale stwierdziłem, że to jest trochę nie fair, bo to kreuje takie wrażenie, że każde wyjście, każdy plener zawsze się udaje. I w sumie byłem bardzo zadowolony z czasu, który tam spędziłem. Miałem bardzo fajne spotkania <laughs> pierwszego stopnia z bielikami. Nie udało mi się wszystkich zdjęć zrobić, które chciałem, ale mimo wszystko to był bardzo udany wypad. Natomiast wydaje mi się, że też warto na YouTubie czasami powiedzieć, że no, coś nie wyszło, coś się nie udało i nie jestem z tego zadowolony. Dlatego myślę, że do tego tematu jeszcze powrócę w kolejnych filmach. Natomiast to, co się ciekawego wydarzyło, to chwilę później, kiedy już nagrałem pożegnanie do tego filmu, to poszedłem kawałek dalej i zrobiłem to zdjęcie. I to, co jest ciekawe, to to, że trochę tam czasu spędziłem. To nie jest zdjęcie, które jest zgodne z kanonami takimi instagramowymi. Natomiast mnie osobiście się bardzo podoba. Jest idealnie oddaje taki styl, którego ja poszukuję w fotografii właśnie w lesie. Gdy zacząłem kadrować to zdjęcie, to zdałem sobie sprawę, że cały czas mam podpięty mikrofon i cały czas mam to wszystko zmontowane do nagrywania dźwięku. I stwierdziłem, że nagram to, co mi chodzi po głowie, kiedy kadruję zdjęcie, bo takie zdjęcie to powstaje jednak przez przynajmniej kilka minut, jeśli nie dłużej. I jakiś tam proces się odbywa myślowy w głowie. Więc tutaj macie taki podgląd w czasie rzeczywistym, o czym myślę, kiedy kadruję zdjęcie. I dajcie znać, czy wam się coś takiego podoba, czy to wam pozwala też trochę jakby zajrzeć w głowę fotografa i zobaczyć, na co zwracam uwagę, kiedy fotografuję, kiedy kadruję, kiedy przygotowuję zdjęcie. Bo być może będę więcej robił takich rzeczy, więc taki morał z tego wyjazdu będzie, że faktycznie coś można poeksperymentować. Zobaczcie, jak to wyglądało. Zobaczcie sobie, tutaj znalazłem taki dosyć ciekawy kadr. Co prawda pewnie zdjęcie zrobię gdzieś tam trochę dalej, ale teraz mogę i tutaj stać i wam opowiedzieć o tym kadrze, który tutaj jest. Korzystając z tego, że jest dużo wody i nie jest ona jeszcze zarośnięta, bo zazwyczaj później na wiosnę wyrastają tutaj różne kwiatki, ładnie to wygląda, ale już nie ma odbić, to próbuję coś tutaj właśnie rozegrać z tymi odbiciami. I mam bardzo fajną tą pochyloną brzozę, fajnie się odbija w tym bajorku tutaj ten pochylony konar.
I myślę, że fajnie zamykane jest to wszystko tymi drzewami dookoła, także wygląda całkiem nieźle. Jest delikatne światło, które mam nadzieję trochę rzuci jeszcze kontrastu, bo tak się przebija między chmurami. Jeszcze się zastanawiam, czy zrobić to w pionie, czy w poziomie, szerokim kątem, czy 50. Także lecę szukać tego kadru do końca i mam nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie. No z tej strony ten kadr mamy tylko tą brzozę i domykają ją te drzewa po drugiej stronie. Ja muszę trochę niżej to zrobić, żeby to było coś takiego. O, też w sumie fajnie ten pień tutaj w tym gra, ale to chyba będzie trochę za dużo. Dobra. Pokażę wam jeszcze kadry z drugiej strony tego bajora. Tu jest jedna ciekawa rzecz, o której w ogóle nie powiedziałem, a tak naprawdę ten kadr opiera się na rytmie. Rytmie tutaj poszczególnych elementów zdjęcia, dzięki czemu to zdjęcie nie wygląda tak przypadkowo. Natomiast co ciekawe, nie opowiadam o tym, po prostu to jest coś, co mam w głowie i nie stwierdziłem, że to jest coś, o czym warto wspomnieć. Bardziej się martwię nad tym, jak wysoko powinien być aparat, jak bardzo w prawo, w lewo, ale to, że ten rytm tam jest, to gdzieś w tym całym słowotoku się nie pojawiło. Także całkiem ciekawe, że jednak jeszcze jest taka warstwa podświadoma pracy fotografa. Tutaj widać z tyłu tą dróżkę, która tam jest, ale chyba to jest to miejsce, gdzie lepszy jest kadr, w którym jest mniej rzeczy. Zobaczcie tutaj. Widzicie, tam z tyłu coś jest. Kurczę, ten badyl po prawej stronie goły mi trochę przeszkadza. Nie jestem z niego zadowolony. No nie wiem, czy coś się z tego uda zrobić. Szerszy kąt. No, też nie za bardzo. A słuchajcie. No cóż, chyba jednak lepsze było to miejsce, gdzie nie było tej dróżki z tyłu. No i to wszystko było takie fajnie obramowane przez te ciemne konary po bokach. A chyba to będzie lepsze. Tu jesteśmy na 35 mm. No i chyba to wygląda lepiej tutaj, że nie ma tej drogi z boku, chociaż te trzy brzozy gdzieś tam z tyłu jeszcze wystają. Może to lepiej się tak przesunąć. No trochę już będzie niesymetrycznie. Dobra, wydaje mi się, że coś takiego będzie lepsze. No dobra, jeszcze można sprawdzić właśnie, czy dać niżej. Trochę więcej tych odbić, ale wydaje mi się, że tego nieba tam aż tyle nie potrzeba i tak jest trochę bardziej trójwymiarowy obraz. Jest trochę więcej planów w ten sposób. No dobra, i to trzeba będzie jeszcze trochę skadrować. To jest w tej chwili 35, a wydaje mi się, że z tego 50 mm obiektywu to zdjęcie chyba tutaj będzie lepsze. Zaraz zmienimy. No, jesteśmy na 50, tak to wygląda. Tutaj chyba troszeczkę bardziej się obniżę, ale Mniej więcej. Tak naprawdę tutaj pionowy kadr by pomógł. No dobra, zaryzykuję z wami. O, widzicie? To jest chyba najlepszy taki kadr. No i gdzieś tak w połowie, wydaje mi się, gdzieś tej wysokości. Tu jest na wysokości, jak stoję. Tu jest, jak próbuję wyrównać te wszystkie poziomy. Ale wydaje mi się, gdzieś tutaj po środku to dobrze wychodzi.
Na początek zdjęcie z szerokiego kąta. Po drobnej korekcji całkiem fajnie to wyszło i myślę, że też może być to zdjęcie z rytmem. Przy tym pionowym kadrze zrobiłem kilka podejść. Tutaj wersja z niebem. Zdecydowanie to niebo tutaj niczego nie dodaje, a jedynie przeszkadza. Natomiast po przykadrowaniu tego nieba właściwie brakuje tego rytmu, który wcześniej pokazywałem. Więc koniec końców zdecydowałem się jednak zrobić takie zdjęcie szerokie, w którym rytm jest zapisany, a po prostu w mocnym punkcie zostawiłem tą brzozę. Także widzicie, tak to zdjęcie wygląda. Jeszcze w obróbce tutaj trochę poprawiłem śmieci, które są na dole w tym stawie. Trochę żałuję, że nie przyjrzałem się, co tam tak naprawdę leży, bo podejrzewam, że parę z tych patyków dało się po prostu wyjąć. Nie jestem wielkim fanem takiej udawanej przyrody. Natomiast tutaj myślę, że nic by się nie stało, jakbym jeden patyk wyciągnął i miał mniej trochę tej obróbki później. Tak czy siak wyciągnąłem to jeszcze w Lightroomie i tak to zdjęcie wygląda. Jest ono całkiem fajne, jeżeli chodzi o kolorystykę. Myślę, że sobie je wydrukuję i gdzieś powieszę w domu, bo fantastyczne te kolory i ten klimat taki ciepły jest nawet zaskakujący, jeżeli chodzi o porę roku, które to zdjęcie przedstawia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takiej formie wideo. To jest trochę inna wrzutka, ale też wydaje mi się, że trzeba trochę eksperymentować, żeby w tym YouTubie nie zwariować. Także dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!